Dzień dobry wieczór, Polsko! Właśnie zrealizowałem dla was nowe wyzwanie i odpoczywam sobie, siedzę, piję kawę, a wyzwanie opublikuję dla was dopiero w niedzielę bądź w poniedziałek, gdy wrócę z działki, bo teraz chciałem po prostu sobie z wami pogadać. Jak wiecie, wakacje nadchodzą! <laughs> Czas, w którym możecie zapomnieć o szkole, możecie się zrelaksować. I z tej okazji chciałbym porozmawiać trochę o szkole. O czasach, gdy ja chodziłem do szkoły, a było to dawno, dawno temu, ponieważ obecnie, dokładnie piątego lipca, czyli za parę dni, kończę trzydzieści lat. Tak, właśnie taki stary jestem. <laughs> Ale na szczęście nie czuję się staro, bo gdzieś we mnie to dziecko cały czas drzemie i mm, jestem takim Piotrusiem. Mam syndrom chyba Piotrusia Pana, to się tak nazywa, e, jeśli chodzi o prawidłowość e, psychologiczną. E, nie czuję się staro, czuję się młodo i chyba widać to na moich filmach i wiecie o tym. Dobra, nieważne. Wracajmy. E, miałem mówić o szkole, czyli musimy cofnąć się do czasów, gdy chodziłem do podstawówki. Mm, jakim byłem dzieckiem? Byłem dzieckiem żywiołowym, byłem dzieckiem bardzo energicznym. Rodzice, jak i nauczyciele mieli ze mną ogromne problemy. E, wszędzie było mnie pełno i tak dalej. Chyba dlatego na koniec podstawówki w ósmej klasie dostałem dyplom najpopularniejszego chłopaka w szkole. Mimo problemów ze wzrokiem, mm, przełamywałem te kompleksy, starałem nosić się maskę i zawsze się uśmiechać. E, mimo że było ciężko, lekcje W F u były ciężkie dla mnie. Mm, I matematyka. <laughs> To też był mój koszmar. Nie wiem, nie ogarniam. Do dzisiaj tego nie ogarniam. Do dzisiaj tabliczkę mnożenia, gdy ktoś mnie zapyta się, ile jest trzy razy siedem, muszę się dłużej zastanowić. A ile to w ogóle jest? <laughs> Nie no, żartuję. Ale naprawdę matematyka sprawiała mi olbrzymi problem. E, chodziłem na korepetycje, ale mimo to i tak zawsze gdzieś te truje, dwuje mi wpadały. E, nie byłem jakimś wybitnym uczniem, ale nie byłem również słaby. Byłem chyba przeciętny. Pamiętam ym, wywiadówki, których bałem się najbardziej. Wiedziałem, że zawsze z matematyki mam zawalone. E, i wyzywanie rodziców, kary, długie rozmowy i tak dalej. Nie, to była normalka, <laughs> jak dla mnie, pamiętam. E, jakoś udało mi się przez tą podstawówkę przebrnąć. Postanowiłem pójść do liceum i wybrałem klasę humanistyczną. Uwielbiałem e, język polski. Uwielbiałem lektury czytać. No teraz muszę wam się szczerze przyznać, że jakieś siedem osiem lat nie przeczytałem żadnej książki. Nieraz żonę namówię, żeby po prostu mi poczytała. Wzrok mi na to nie pozwala, po prostu nie widzę liter. Ale odkryłem audiobooki, <laughs> od których się uzależniłem i od jakiegoś czasu chłonę jak gąbka wszystkie książki, zamiast oglądać telewizji, bo nie pamiętam, kiedy ostatni raz oglądałem jakiś film.
Kładę się do łóżka i do godziny dwunastej słucham sobie jakiegoś audiobooka. Świetna sprawa. Teraz na przykład przerobiłem całego Wiedźmina. E, polecam Sapkowskiego. Naprawdę kiedyś uważałem, że tych, e, po serialu, po filmie, gdzieś tam po recenzjach, które czytałem, stwierdziłem, że to jest straszny gniot, ale jednak książka jest dla mnie rewelacyjna i polecam wszystkim miłośnikom fantasy, bo uwielbiam e, ten gatunek e, literacki. No dobra, ale nie mówimy o, o, o książkach, tylko ogólnie o szkole. E, wybrałem klasę humanistyczną, bo chciałem gdzieś tam w tyle zostawić tą matematykę. E, czas to wszystko później zdefiniował, okazało się, że jednak nie zostawiłem za sobą, a odwrotnie, ta matematyka, kurde, wyrosła przede mną jak dąb. E, I pojawiła się też chemia, z której miałem olbrzymie problemy, ponieważ pani, która uczyła tej chemii, była totalną, masakryczną kosą. Jak oglądaliście film Misery, to ona ją przypominała. Była okropna, przyczepiała się do wszystkiego, była upierdliwa, po prostu chciała zniszczyć, zgnoić ucznia. Nienawidziłem jej. I jak ja chodziłem do szkoły, to ona była już bardzo stara, a niedawno przechodziłem koło mojej starej szkoły i zaczepiłem jakąś młodzież, pytając się, czy ta pani nadal tu uczy, i okazuje się, że ona jeszcze tam uczy i do dzisiaj straszy. Więc no to jest nasz problem tutaj, e, który gdzieś tam państwo powinno rozwiązać. Zwiększyć emerytury dla nauczycieli i wysłać ich trochę wcześniej na tą emeryturę, ponieważ sporo tych starszych e, nauczycieli gdzieś tam się wypala. Moja żona jest nauczycielką, jest młoda i widzę, ile ona zaangażowania wkłada w przygotowanie do każdej lekcji. Ile wycina, ile klei, jakieś tam rysunki, coś, żeby te lekcje były atrakcyjne, żeby je urozmaicić. Ma w sobie pasję, powołanie i tak dalej. A w tych nauczycielach starszej daty jakoś tego nie widziałem. Naprawdę, pamiętam, że chemia była dla mnie bardzo, bardzo, bardzo yy, ciężka. No jakoś przez to liceum udało mi się przebrnąć, bo e, poznałem przyjaciół, z którymi e, mam kontakt do dzisiaj. Za tydzień idę na e, ślub do jednego z nich. Mm, pozdrawiam, Janek. Mm, pamiętam, że liceum to był też taki okres buntu dla mnie. Okres buntu, trochę wagarowałem e, przez panią właśnie od chemii, mm, przez panią od matematyki, unikałem tych zajęć i, i gdzieś tam wolałem sobie pójść e, w siną dal niż do szkoły. Pamiętam, że wtedy sprawiałem wielką przykrość rodzicom, dla, za co serdecznie ich przepraszam. Ja sobie nie wyobrażam, gdyby e, mój syn tak podchodził do życia, ale byłem gówniarz, jeszcze niedojrzały i dużo błędów wtedy zrobiłem. No jakoś udało mi się to liceum przebrnąć, napisać maturę, <laughs> chociaż sam dzień matury był rozwalający, muszę wam to opowiedzieć. E, chodził do naszej klasy chłopak, na którego mówiliśmy gangster. <laughs> Nazywaliśmy na niego gangsterem, dlatego że chłopak miał z metr pięćdziesiąt pięć, metr sześćdziesiąt wzrostu i jeździł olbrzymim Mercedesem e, swojego taty. Takim, wiecie, bogatym w skórze i tak dalej. I że on był taki mały, ledwo sięgał do pedału, więc jak podjeżdżał pod szkołę, to było widać tylko ręce na kierownicy, nie było widać nawet jego głowy.
I w dzień matury wszyscy staliśmy sobie na dworze, chłopaki tam sobie palili i tak dalej, rozmawialiśmy trochę mm, relaksu przed najważniejszym egzaminem e, i dojrzałości. No i gangster podjeżdża i wychodzi w dresie, my normalnie w śmiech, a gangster patrzy na nas z taką powagą i mówi: a wy panowie co tak się odwaliliście jak w stróż Boże Ciało? Święto jakieś czy co? A my do niego: gangster, matura. A on do nas: kuźwa, wiedziałem, że o czymś zapomniałem. I w dresie pisał maturę, nie? To było mega. E, pamiętam, że prawie oblałem przez maturę przez ściągającej, e, ponieważ sam nie robiłem ściąg, bo i tak bym ich nie przeczytał. Wiecie, wzrok. Ale siedziałem w ostatniej ławce i wszystkie ściągi, które szły z przodu, <laughs> trafiały do mnie na sam koniec i kładłem je pod tyłek. Pewna nauczycielka, która przychodziła w końcu, zauważyła te ściągi, ale na szczęście była wyrozumiała, powiedziała, że mnie bardziej ukrył. Więc mi się upiekło. Napisałem maturę i postanowiłem pójść na studia. Jakie studia wybrałem? No i tu pewnie wielu z was zaskoczę. Oprócz muzyki moją największą pasją był rysunek, malarstwo i tak dalej. Byłem bardzo uzdolniony plastycznie. Postanowiłem pójść na studia plastyczne. Było bardzo fajnie do momentu, gdy pojawił się rysunek techniczny. Mm, pamiętam, że zajęcia odbywały się na poddaszu, takim bardzo zacienio- zacienionym, bardzo ciemnym. No i tam trzeba było wykazać się jakąś precyzją e, tych kresek, tymi ołówkami, takimi, wiecie, cienkimi liniami, dokładnością i tak dalej. No i tu znowu ten wzr- wzrok, pfu, wzrok <laughs> zaczął szwankować. No i nie poradziłem sobie z tym przedmiotem i musiałem zrezygnować z tych studiów, niestety. Mm, ale postanowiłem zrobić studium e, graficzne, więc jakby z wykształcenia jestem specjalistą do spraw multimediów oraz grafiki komputerowej. Chociaż wybrałem tutaj ten kierunek tylko po to, ponieważ chciałem się dokształcić. Nie chciałem mieć żadnego papierka, czy, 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 czy jak to ludzie robią dla magistra, dla czegoś, bo się łatwiej pracę dostać. Chciałem się czegoś nauczyć. No i rozczarowałem się bardzo, ponieważ mm, nie nauczyłem się nic ponad to, co już wcześniej wiedziałem, co sam wyuczyłem się z tutoriali, oglądając je na YouTube i na innych stronach poświęconych grafice komputerowej. Pewnie miałem większą wiedzę niż ci wykładowcy, którzy wykładali, którzy mnie uczyli. No i tu zakończyła się moja nauka. <laughs> Od tamtej pory mam wakacje. Nie pracowałem nigdy w zawodzie i raczej już nie będę pracował, ponieważ nie radzę sobie już zupełnie w Photoshopie i tak dalej. No słabo widzę i tyle, co będę was okłamywał. Zresztą sami dobrze to wiecie. No ale dzięki temu pasję całą przerzuciłem na muzykę i temu się poświęcam. Dzięki temu tutaj jestem i nagrywam dla was wyzwania. To chyba wszystko, co chciałem powiedzieć o szkole.
Fajnie, że już nie muszę do niej chodzić. Chociaż wiem, że są pewnie ci, którzy kochają szkołę, ludzie, którzy są uzdolnieni bardziej ogólnie i potrafią sobie poradzić z każdym przedmiotem. Zazdroszczę im, nie musieli cierpieć tak jak ja cierpiałem. Ja, szczerze mówiąc, nienawidziłem szkoły. <laughs> Nienawidziłem nauczycieli, chociaż było paru, których naprawdę darzyłem sympatią. Mm. Dobra, koniec tego filmu. Co chciałem, to powiedziałem. Są wakacje, cieszmy się, korzystajmy ze słońca. E, odejdźcie trochę od komputera, wyjdźcie, pograjcie w piłkę, zostawcie tego cholernego Minecrafta. Mm. Pokopcie w ziemi na dworze w ogródku. Cześć!